Rhody, go tell Aunt Rhody, go tell Aunt Rhody that everybody's.
Witam was serdecznie, Resil się kłania, moi drodzy. Był taki okres czasu, w którym powiedziałem wam, że czy przetrwałbym apokalipsę zombie w światach różnego typu. I w tym oto miejscu przewinął się jeden ważny segment, a konkretniej miasteczko Raccoon City. Raccoon City, które się pojawiło, było dosyć ważnym elementem tego całego nagrania. I powiem wam, że wielkość miasteczka Raccoon City pozwoliłaby nam na wiele różnych przygód, aczkolwiek czy przetrwalibyśmy wydarzenia w tym mieście jest kwestią dyskusyjną. Albowiem zacznijmy od tego, co w 1998 roku działo się w górach Arklay. Bo chociaż Raccoon City było miasteczkiem, to i to dość sporym, którego jak widzicie po samych mapach jest dość dużo oraz miało swój własny posterunek policji, to miasteczko Raccoon City miało pewne problemy, z którymi zaczęli się borykać. Bo jeżeli mówimy o tym, czy przetrwałbym w miasteczku Raccoon City w momencie, gdy działy przed akcją Resident Evil, to owszem, tam bym przetrwał. Ale weźmy na ten model przykład, jeśli przyszedłbym na świat i na przykład miał, nie wiem, 18 czy 19 lat w momencie wybuchu pandemii w Raccoon City. Jest to o tyle problematyczne, że samo miasteczko Raccoon City nie było domem korporacji Umbrella i tu był pierwszy problem, z którym się będziemy borykali. Bowiem Umbrella w czasie wydarzeń w Willi Spencera, które się tam działy, czy w ośrodku doświadczalnym, kiedy James Marcus się mścił na korporacji, już przysporzyłoby nam pierwszych problemów, ponieważ wielu ludzi pracowało dla Umbrelli, nawet nie wiedząc, nad czym oni pracują, prawda? Choćby wykonywało prace sprzątające, czy inne tego typu rzeczy. I my, jako gracze, moglibyśmy tego nie przetrwać. Ale zacznijmy od tego, Czy przetrwałbym w apokalipsę zombie w Raccoon City? Bowiem samo Raccoon City jest podzielone na... podzieliłoby to na kilka kwestii. I pierwszą kwestią byłaby... A niech będzie. Jakbym sobie poradził z zombiakami? Jeśli chodzi o Raccoon City, to pierwsze, co przychodzi nam do głowy, to moment, w którym spotykamy zombie. Jak z nimi sobie możemy poradzić? Wbrew pozorom, miasteczko Raccoon City, w przeciwieństwie do innych miast, czy tego miejsca, gdzie mieszkam, mogłoby mi dać sporą przewagę pod względem tego, jak miałbym tam przeżyć. Czy przetrwałbym tą apokalipsę? Mógłbym, technicznie. Aczkolwiek nie jest to takie zero-jedynkowe, jak mogłoby się wydawać. Po pierwsze, same zombie nie stanowiłyby dla mnie żadnego zagrożenia. Jednakże to zależy, o czym mówimy. Czy mówiąc o Raccoon City mówimy o wydarzeniach Willy Spencera, gdzie pojawiały się Crimson Heady, czy mówimy o Raccoon City jako o mieście, czyli że będziemy mieli do czynienia z samymi zombiakami. To bardzo ważna informacja, bo przez to będziemy mogli się zorientować w tym, czy miasto będzie na naszą korzyść, czy też nie. Jednakże pierwszym aspektem, jaki bym poruszył, byłyby zombie. I okej, zombie bym przetrwał, bo zapewne przy którymś z martwych policjantów czy innych ludzi, czy na przykład tych ludzi z Umbrella Corporation, znalazłbym broń i po drodze bym się zaopatrzył w tym wszystkim. Jednak biorąc pod uwagę fakt, że mieszkałbym w Raccoon City, a nie jak Claire przyjechałbym do Raccoon City, czy Leon, to wydaje mi się, że ja byłbym tam już od pierwszych dni epidemii, czyli od mniej więcej 26 września czy 27, żeby 27, czyli przetrwałbym pierwsze momenty apokalipsy.
Jako pasjonat gier o zombie byłbym w stanie się zorientować w terenie i wiedzieć, że to, co mam przed sobą, już nie jest ludźmi. A z racji tego, że wiele budynków w Raccoon City ma takie półbalkony z awaryjnymi przejściami, mógłbym się dość łatwo przemieszczać po całym mieście. Jednakże zombie to nie jedyne zagrożenie, jakie przed nami stoi. Jest jeszcze kilka. Następny problem właśnie. Jeśli chodzi o pracowników kanałów ściekowych, to miałbym przesrane, jeśli bym w nim został. Aczkolwiek ja nie lubię smrodu ścieków, więc raczej by to nie było, ale przechodząc przez ścieki mógłbym natrafić na huntery gammy. I to już nie byłoby takie proste je pokonać, bo huntery gammy są dość trudnymi przeciwnikami. A jeśli chodziłoby z kolei i schroniłbym się na posterunku policji w Raccoon City, co mogłoby nastąpić, to napotkałbym na likery. Aczkolwiek orientując się o tym, że one stoją przede mną i nie reagują, to od razu bym się skapnął, że hałas je pobudza i jednak bym nie hałasował. Czy to jednak nam daje wiele? Niestety nie. Z prostego powodu. No właśnie, Tyrant. Tyrant byłby katastrofą. Ścigałby nas przez całe miasto, a biorąc pod uwagę, że było ich 6 sztuk, które zostały wszystkie wysłane do Raccoon City, mogłoby spowodować, że niestety, ale bylibyśmy w niezbyt fajnym położeniu i musielibyśmy co chwila je powalać, a przy takiej sytuacji koniec amunicji mógłby nastąpić dość szybko. Czy jednak policjanci z Raccoon City by nam pomogli? Oczywiście, że nie, bowiem sami sobie nie radzili. Oni sami nie rozumieli, co się dzieje. Czy jednak, gdybyśmy wzięli pod uwagę, że na przykład spotkalibyśmy na swojej drodze Jill, Claire albo Leona, czy bylibyśmy w stanie z nimi współpracując działać tego? Z Jillką mogłoby być ciężko, dlatego że Jill jest bardzo nieufna względem ludzi. I mogłoby się to skończyć w ten sposób, że Jill raczej by się starała przetrwać sama.
Czy jednak spotykając Claire i Leona moglibyśmy coś zdziałać z Tyrantem? Zapewne tak. Aczkolwiek jeszcze jeżeli byśmy w jakimś cudem weszli w kontakt z Jill, pozostaje jeszcze jeden problem. No właśnie, Nemezis. Nemezis byłby problemem w bardzo dużym stopniu, bo jest bardzo szybki, bardzo zwinny i mógłby nas wielokrotnie zaskoczyć. I w takim wypadku ja bym zwyczajnie mógł tego nie przetrwać, bo ja reaguję z dosyć późnym zapłonem i o ile zombie, likery, huntery czy tyrant nie stanowią dla mnie zagrożenia aż takiego, to jednak Nemezis mógłby nim być. Ale czy razem współpracując z Claire i Leonem bylibyśmy w stanie przejść przez posterunek, to bym już był bardziej optymistyczny. Jednak czy doprowadziłoby to nas do całości? Raczej nie. I już wam tłumaczę, dlaczego według mnie nie przetrwałbym w Raccoon City. Mało tego, mógłbym zabić Claire i Leona przez to. Choroba zawsze była moim największym wrogiem. Wydarzenia w Raccoon City dzieją się z biegiem czasu. 1 października 1998 roku miasteczko Raccoon City przestało istnieć. I mogłoby to być związane już z tym, że ja zwyczajnie nie zdążyłbym się poruszać. Poza tym jest jeszcze jeden stwór, który biorąc pod uwagę, że weszlibyśmy w interakcję z Claire, moglibyśmy go spotkać. No właśnie, G. Birkin. Wirus G był jednym z najgroźniejszych wirusów w Raccoon City. I wydaje mi się, że Birkin mógłby dla nas stanowić nie lada zagrożenie, a jego szybkie ataki mogłyby mnie nieco zdezorientować. I jeśli szukacie momentu, w którym mógłbym zginąć w czasie fabuły Resident Evil 2 albo 3, to właśnie byłby to miejsce, gdzie G. Birkin by uderzał. Więc wydaje mi się, że zwyczajnie w takim wypadku byśmy nie zdążyli.
A potem, co by się wtedy wydarzyło, gdybym nawet przeżył? Czy dałbym radę samotnie uciec z Raccoon City? To jest najważniejsze pytanie. Raccoon City jest dużym miastem. Ucieczka na piechotę jest niemal niemożliwa, bo w okolicznych wioskach, na stacjach paliw i tak dalej roiło się od zombie. Wymijając je, tracimy czas. A czas jest w tym momencie nieubłagany, bowiem nie tylko zombie stanowią problem, ale i to, co się z Raccoon City finalnie stanie tutaj. O poranku 1 października Raccoon City przestało istnieć. Czy zdążyłbym przed wybuchem nuklearnym? Zapewne nie. I zginąłbym razem z zombiakami. Jednak czy przetrwałbym samo starcie z nimi? Powiem wam, że to też nie jest takie zero-jedynkowe. Mimo że z zombiakami mógłbym walczyć, to ich zmasowana ilość i pogarszająca się z każdą chwilą sytuacja w Raccoon City mogłaby mnie po prostu przytłoczyć. Samo miasto jest olbrzymie. I wydaje mi się, że w Raccoon City zwyczajnie mógłbym się zgubić. Jednak czy dałbym radę tego? Przemieszczać się po Raccoon City w miarę płynnie? Wydaje mi się, że miasteczko jest tak spore, że mógłbym się zwyczajnie w nim zgubić i nie odnaleźć drogi przed świtem, a czas nadal pędzi. Jednak najważniejsze pytanie. Czym bym się zajmował w Raccoon City, gdybym się tam znalazł? Co bym zrobił, co bym robił, zanim bym gdzie bym pracował? Według mnie pracę w miasteczku Raccoon City mógłbym mieć dwie. Mógłbym pracować albo jako sklep do jednym ze sklepów czy okolicznych barów lub restauracji, więc tam bym zginął na pewno. Albo mógłbym pracować w jeszcze jednym miejscu, gdzie zginąłbym najpewniej jeszcze szybciej, czyli w korporacji Umbrella. O dziwo. I Może nie byłbym naukowcem, ale na przykład dozorcą mógłbym być, nie? Lub też strażnikiem. Więc jak widzicie, mimo że z samymi zombiakami mógłbym wejść w starcie, to o ile bym się to tutaj może przejdziemy na podsumowanie, bo już wiecie, czym bym się zajmował i tak dalej. Podsumowanie zatem. W ogólnym rozrachunku, mimo że mógłbym przetrwać kilka chwil w miasteczku Raccoon City, to wydaje mi się, że summa summarum Raccoon City przytłoczyłoby mnie tym, ile jest ilością zombie. Bo jak już nie dali rady sobie na początku, to ja jako niewyszkolony w sztukach walki, jak na przykład Leon jako policjant, czy Claire jako siostra Chrisa, mógłbym sobie zwyczajnie nie poradzić z zombiakami. Więc finalnie summa summarum Raccoon City pokonałoby mnie lub po prostu czas by upłynął i zwyczajnie bym się w tym wszystkim zabił. Więc summa summarum mój pobyt w Raccoon City ostatecznie można uznać za porażkę. Bo albo by mnie zabiły zombiaki, które swoją liczebnością by mnie przytłoczyły, lub też wybuch nuklearny, który następuje po poranku 1 października. Summa summarum, Raccoon City pokonuje mnie pod każdym możliwym aspektem. Jego wielkość oraz nieprzewidywalność zombie powoduje, że niestety, ale większość z nas, graczy, mogłaby sobie w tym miasteczku zwyczajnie nie poradzić. Dodatkowo wydaje mi się, że większość ludzi wtedy nie miała telefonów komórkowych, ponieważ, mimo że poruszam to na podsumowaniu, są to lata 90. XX wieku. Komórki jeszcze są albo mało liczebne, albo nie istnieją. Więc ostatecznie, summa summarum, Raccoon City pokonałoby większość graczy, ale mnie przede wszystkim też. Przy okazji trzeba też zaznaczyć to, że Raccoon City mogłoby mnie jeszcze pokonać z powodu choroby, która by zapewne uderzyła ze stresu i mogłaby mnie zabić w każdym momencie. A nie wyobrażam sobie, by główni bohaterowie gier Resident Evil 2 lub 3 mogliby mnie targać ze sobą przez całą drogę. Najpewniej by mnie zastrzelili w tym momencie.
A wy co sądzicie? Czy według was przetrwałbym w Raccoon City? I napiszcie też w komentarzach koniecznie, czy wy byście według was przetrwali w Raccoon City i dlaczego moglibyście przetrwać apokalipsę w Raccoon City, która się działa. Czy dlaczego, w jaki sposób byście przetrwali? Możecie nawet napisać kilkustronicowe te dokumenty, które powodują, że według was byście przetrwali w Raccoon City. Chętnie sobie te komentarze będę czytał. Ja większość komentarzy pod ostatnim filmem, czy przetrwałbym apokalipsę zombie, poczytałem sobie. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie. W komentarzach również napiszcie, co jeszcze mógłbym, jakie jeszcze mógłbym poruszyć miejsca, w których bym miał przetrwać no i właśnie też piszcie różne rzeczy, dlaczego według was mógłbym przetrwać w Raccoon City, albo też czy się ze mną zgadzacie i też czy wy byście przetrwali w tym miasteczku oraz w wielu innych. Oraz dlaczego dane aspekty by się poruszyły. Dziękuję wam za oglądanie. I oczywiście pora na reklamę. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej,
Książek Arkady Solskiego, w tym Krew Kamienia, Serce Lodu,
książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, konstruktywny komentarz, followa na Instagramie, Twitchu oraz Kiku. Widzimy się w następnych odcinkach tematycznych i growych. Trzymajcie się, hej hej, papatki.